Dobra, kolejna część. Spróbuję teraz już to kopnąć normalnie. No i w końcu, dobra. Nie będę przedłużał, bo chodził też po piłkę, to nie będę przedłużał, więc robię przerwę, jak będę chodził po piłki. Ej, dobra, bo tutaj gdzieś jeszcze była taka jedna piłka. To ja ją chyba przeszłem. To jej też poszukam i ją też będziemy kopać. No i oczywiście jak ja to robię, nie umiem trafiać w poprzeczkę. No i właśnie ja trafiłem w poprzeczkę. Teraz muszę iść po piłkę. Dobra. O, kolejny kop. Widzowie, bo jest taki wiatr, że mi piłkę czasami zwiewa. Dobra. Kopiemy. Kolejny kop. O, przeleciała. Dobra, idę po... Dobra. Teraz będę chyba kopał sobie tego. O drzwi. O.